Witam, <clears throat> witam was wszystkich, z tej strony to ja, Hudson, i muszę wam przyznać jedną rzecz. Po pierwsze tutaj, e, jeżeli chodzi o te zaplanowane rzeczy, które się wyślą, to dwudziestego drugiego pojawi się Hitman, dwudziestego czwartego, dzisiaj się pojawi Hitman, dwudziestego czwartego się pojawi kolejny Hitman i z tego co wiadomo, e, Far Cry się pojawi dwudziestego trzeciego, czyli jutro. I co się stanie po wysłaniu tych wszystkich filmów? Ja sobie robię na razie małą przerwę na kanale. Po prostu... A czyli powiem tak. Royal Rumble, czyli dla widzów tutaj, jeżeli chodzi o wrestling, Royal Rumble będzie w niedzielę wieczorem, ja to będę oglądał i ze Skubanem najpewniej w niedzielę nagramy typera, więc to się pojawi. Ale jeżeli chodzi o komentarze, też pewnie coś uda mi się nagrać, ale bardziej mi się rozchodzi o Minecraft, o Hitmana i o Far Cry'a. Na razie po prostu nie mam za nic weny, żeby cokolwiek z tego nagrywać. A nie chcę też tego robić tak, że o, bo muszę nagrać, tylko po prostu <clears throat> o, bo chcę nagrać. I wydaje mi się, że taki materiał będzie o wiele lepszy. I robię sobie na razie taki tydzień czy dwa tygodnie przerwy, zresztą za dwa tygodnie też są ferie zimowe, więc tutaj będzie więcej czasu i tak naprawdę więcej możliwości, więc no tak jak mówię, no na razie robię sobie małą przerwę na kanale. Co się pojawi, to się pojawi, co się nie pojawi, to się nie pojawi. Wy macie tutaj jeszcze parę odcinków, parę rzeczy z tego co widziałem, to Far Cry odcinek pierwszy, który był, pisaliście, że chcecie Far Cry'a, się okazuje, że dwadzieścia dwa wyświetlenia, zero łapek, w ogóle zero łapek i zero komentarzy, no to moi drodzy, no, no nie wiem. Ale w każdym bądź układzie ja sobie robię na razie małą przerwę. Macie tutaj ci, którzy jeszcze nie obejrzeli niektórych filmów, niech sobie obejrzą. Na pewno tutaj coś jest, czego nie obejrzeliście, bo jak wiecie, YouTube szaleje. I tyle. Tak samo mój komentarz, jeżeli chodzi o całego Twittera, no dwie osoby zalajkowały tego Twittera. Paranoja, ludzie, paranoja. Człowiek chce coś zrobić, żeby ludziom jakoś się oglądało to lepiej, no ale wiadomo, ludzie są jacy są i tego się niestety nie zmieni. I okej, tak jak mówię, przerwa na kanale, tydzień, dwa, będą się pojawiać co jakiś czas filmy, może coś nagram z Lola, może coś nagram z Minecrafta, bo aktualnie gramy sobie z Szyrką i z Darionizerem w, na multi, na serwerze, więc tutaj też coś może z tego pójdzie. Ja na razie się z wami będę żegnał, do usłyszenia, do zobaczenia i cześć.